Kura! Kura, półtorej godziny tym autobusem. Mówiłem ci, żebyś w godzinę się wyrobił.
40 minut, szefie.
No 40 minut, no ale dopiero połowa autobusu jest zrobione.
Ja naprawdę się starałem na pełnych obrotach. No szybciej się nie da, no to jest maks chyba moich możliwości, no jak na tą maszynę. Ale no niech szef zobaczy, ile materiału wyjęte. Tego byśmy nie wyjęli maszyną fuksem.
No to tak, żebyś mi dzisiaj za dniówkę opanował ten autobus.
No dobrze, no.
Raz, dwa. I teraz zgniatasz. O, i pracujesz. Jest? Da się?
Da się.
Bardzo dobrze, Kura! Jesteś dobrym operatorem, ale ja cię jeszcze dalej muszę szkolić.
Szefie, no człowiek się całe życie uczy.
No ale żebym ja cię cały czas musiał uczyć. Działaj, działaj! Autobus kupiłem po 80 groszy za kilogram, ale zakładam, że mogę na tym zarobić około 4000 złotych. Ta maszyna ma mi pomóc w tym, żeby zaoszczędzić na kosztach robocizny i wydobyć z tego autobusu wszystko, co cenne. To jest nasz cel.
Nożyce, które wiszą na ramieniu, umożliwiają bardzo dużą precyzję. Kura jest w stanie chwycić i przenieść nawet cienkie elementy karoserii.
Janusz, jak tam na froncie?
Tu już jest na gotowo zrobione.
Ale powiedz mi, dlaczego przestali pracować?
No bo kurde nie ma asfaltu, nie dali.
Jak to?
No nie ma, no jakaś awaria czy coś, no <laughs> nie kręcą już dzisiaj.
Brakło asfaltu? No kurde, taki kawałek.
No wiem, no ale bo robią kantę na nowo i jutro doleją.
Tak?
Nie ma problemu, no.
U nas to jeżdżą samochody ciężarowe i to czasami więcej niż na autostradzie i to doładowane na maksa, nie?
No wiem, ale przynajmniej tu jest dobrze podbudowa zrobiona, naprawdę. Nie ma się co przejmować, nie?
Tak? Nie będzie problemu.
Nie będzie problemu.
Biorąc pod uwagę samochody, które dzisiaj do nas przyjechały, około 70 samochodów na kasację, no i złom, który kupiliśmy, może się okazać, że nawet z dzisiejszego dnia zarobimy około 50 tysięcy złotych. Co mnie bardzo cieszy, bo położenie asfaltu nie jest tanią inwestycją.